Duże przeceny, słuchajcie, i dużo nowości. Zapraszam Was dzisiaj na przegląd do Pepco i zaczniemy od nowości. Jeżeli jesteście na moim kanale pierwszy raz, pamiętajcie o łapce w górę i subskrypcji, dzwoneczku, będzie mi bardzo miło. Zaczniemy od tego sweterka pomarańczowego. Słuchajcie, tak mi się teraz aktualnie kojarzy z dynią, bo się zbliża Halloween. Ale słuchajcie, jest bardzo ładny, kosztuje pięćdziesiąt złotych, rozmiary macie od S do X X L. Jest taki przyjemny w dotyku. On nie jest taki krótki, on się tutaj zagiął, gdzieś tam się zaczepił. Ja już Wam go poprawię, żeby pokazać Wam, jak on wygląda mniej więcej z tyłu. No i kolejna rzecz to ten żółty sweterek, chociaż on bardziej chyba wpada w pomarańcz. Takie, zobaczcie, jakie jesienne kolory w ogóle teraz widnieją na ekranie. On jest kaszmirowy, ale on, słuchajcie, one są tak naprawdę akrylowe, to jest taki, wiecie, imitacja kaszmiru, to nie jest sto procent kaszmir, nie za te pieniążki. On jest w cenie trzydziestu pięciu złotych. Słuchajcie, zostańcie do końca, bo za chwilę po przeglądach nowości będą duże przeceny i gadżetów domowych, i ubrań, także zapraszam Was za chwilkę na drugą część. Pokażę Wam jeszcze tylko kilka ciekawych rzeczy. Tutaj mamy na przykład taki sweterek niebieski. On też jest nowy, też jest w takim stylu kaszmirowym troszkę, bo jest bardzo mięciutki. Na dole ma ściągacz, czyli to jest taki sweterek, ale z krótkim rękawkiem. To też jest dosyć ciekawe. On kosztuje czterdzieści złotych, rozmiary są od S do X X L. Tutaj mamy jeszcze teraz bluzeczkę z takim rękawkiem długim, ściągaczem na dole, na guziczki. I ona kosztuje czterdzieści złotych, rozmiary są do czterdzieści sześć. Spodnie. Bardzo mają szerokie nogawki, są takie mega luźne, ale wydaje mi się, że są dosyć, dosyć dobre, fajne, wygodne do chodzenia po domu, czy na takie właśnie jesienne, spokojne spacerki.
czterdzieści złotych, rozmiary od S do X X L. Tutaj są buty, zobaczcie, one są ocieplane, to są takie śniegowce. Ja widziałam, że dużo z Was właśnie w takich śniegowcach chodzi. Ja się jakoś do nich nie mogłam przekonać nigdy. Sprawdźmy cenę. czterdzieści złotych. No i tutaj mamy jeszcze takie, ale słuchajcie, one nie są ocieplane. One chyba nic nie mają w środku. Zobaczcie, nic, nie ma żadnego ocieplenia. Jakość wykonania też nie powala mnie, szczerze mówiąc, na kolana. siedemdziesiąt złotych. Ok, są też nowe szaliczki, słuchajcie, już nie tylko jesienne, ale też zimowe, bo już zima za nami. Ten różowy jest bardzo ładny, ma takie tutaj taką, taką przypinkę z serduszkiem. On jest bardzo gruby, cieplutki i kosztuje trzydzieści złotych. Tutaj mamy taki z myszką Miki, już go chyba kiedyś pokazywałam na którymś przeglądzie. I on kosztuje trzydzieści złotych. Torebka, słuchajcie, tu się jakaś zawieruszyła. Nie widzę jej ceny, ale Wam pokażę, jak ona wygląda. Tylko poczekajcie chwilkę, ja ją muszę złożyć. Tak wygląda. No ładna nawet, taka trochę dziwna, ale oryginalna. Tu mamy taki sweterek też właśnie taki mięciutki, imitujący troszkę kaszmir, przyjemny w dotyku za dwadzieścia złotych. Do tego szaliczka, który Wam przed chwilą pokazałam, możecie dopasować też sobie czapkę. Zobaczcie, też ma właśnie, jest różowa, też ma tą naszytą, naszyte serduszko i ona kosztuje dwadzieścia pięć złotych. Rękawiczki, tu macie taki dwupak za dwanaście złotych. Pos-, taki pozłacana jest ta druga, ta pierwsza jest taka klasyczna. Jest jeden rozmiar, tu nie ma żadnego podziału na rozmiary.
Tutaj mamy jeszcze czapkę, taką szarą. Zobaczcie, ona ma takie poprzypinane takie cekinki. Widzicie, mniejsze, większe, tak żeby się to delikatnie świeciło, ale że jest też taka fajna, bo jest ładna, jest z klasą, ale jest taka stonowana i kosztuje dwadzieścia złotych. Tutaj, a to jest ta sama, ok. Do tego mamy szaliki. Tutaj jest jeszcze czapka taka z myszką Miki za dwadzieścia pięć złotych. Ok, tutaj mamy takie rękawiczki, yy, takie zamszowe za siedemnaście złotych. Na dole jest jakiś taki kaszkiecik, czy jak to się nazywa, taki beret, beret chyba. Poprawcie mnie w komentarzach. dwadzieścia złotych. I mamy też opaski, zobaczcie, na uszy, bo wiecie, nie zawsze jest pora na czapkę, więc opaska jest idealnym rozwiązaniem, żeby nie przewijało uszu, za dwanaście złotych. No i dobra, zaczniemy od gadżeciarskich przecen, za chwilę przejdziemy na ubrania. Tu mamy za sześć złotych takie rameczki. Ta natomiast jest obecnie w cenie dziesięć złotych. Jeszcze tak przechodząc po drodze pokażę Wam nowe koce, bo są naprawdę piękne. Widzicie, takie jesienne, zimowe, już nawet takie zimowe. Wiecie, jak już spadnie śnieg, dwieście na dwieście czterdzieści, on jest z poliestru, wiecie, żeby jak spadnie śnieg, już przykryć się pod takim mięciutkim, przyjemnym kocykiem. I kosztuje osiemdziesiąt złotych. Tutaj mamy drugi i z tego materiału też są właśnie bluzy w Pepco, pamiętacie, nie? pięćdziesiąt złotych, sto trzydzieści na sto siedemdziesiąt, dokładnie nawet w tych samych kolorach. I te koce też są właśnie w innych kolorach, żeby dopasować to do tych bluz. To jest, słuchajcie, on jest z poliestru, to jest w ogóle takie dziwne połączenie, nie? Że są i bluzy, i koce w ogóle w tym samym deseń. To takie jest, takie jest oryginalne. Dobra, tutaj mamy jeszcze taki kocyk, zobaczcie, szary, za czterdzieści złotych, sto pięćdziesiąt na dwieście i on jest w taki, taki wzór, taki moim zdaniem się to kojarzy z zimą. On jest po prostu w trzech odcieniach szarości, ale tak mi się to kojarzy z taką zimą, takim krajobrazem jakby. No taki fajny, dosyć dziwny wzór, ale fajny.
Ok, odwrócimy się trochę, bo jeszcze poduszki muszę Wam pokazać i zaraz wrócimy na promocję, bo musimy przejść na następny dział, więc tak po drodze idąc, mówię, pokażę Wam, co tutaj jeszcze jest nowego właśnie na poduszkach, na przykład i kocach, czterdzieści złotych. Te są przepiękne, słuchajcie, one są w ogóle takie błyszczące, ale są e, mięciutkie, także mm, w ogóle ten kolor jest też taki fajny, uniwersalny, bo one się dostosują swoim wyglądem i kolorem do każdego wnętrza i będą się ładnie komponowały, czterdzieści złotych i w białych, i w szarościach, i w ciemnych, także są e, idealne. Jaka w ogóle przyjemna, jak ją się dotyka, słuchajcie. No musicie skoczyć po nie do Pepco obowiązkowo. I tutaj mamy taką klasyczną za czterdzieści złotych. Ok, tu są jeszcze takie białe za dwadzieścia złotych, także one są dosyć, dosyć tanie, bo cena jest bardzo fajna. One są z tego samego materiału z przodu, jak i z tyłu, czyli są po prostu takie dwustronne. I jest też, zobaczcie, w kolorze takiego bladego różu. Poszewki mamy taką, zobaczcie, blady róż. One są po piętnaście złotych, bardzo przyjemna w dotyku, taka misiowata. Tutaj jest taka szara, ona jest taka szary wpadający trochę w brąz, nie jest tak stricte szara, chociaż tak na filmie wygląda, ale jest taka, bo wiecie, jak to przetrzecie, to te włoski się układają w innym, w innym odcieniu i, i biała. Dobra, świeczniczki mamy przecenione na piętnaście złotych, te czarne. Tu obok mamy też taki lampionik, yy, przeceniony jest, zobaczcie, z piętnastu złotych na dziesięć. Ta figurka jest przeceniona na piętnaście złotych. I zaraz Wam tutaj chciałam pokazać jeszcze z tyłu ten wazon. Yy, tylko gdzieś to tu ustawię, słuchajcie, żeby mi to nie spadło. Nie chcę tutaj czegoś stłuc.
Ten wazon jest teraz przeceniony na dwadzieścia dwa złote, on wcześniej kosztował czterdzieści. Patelnie są też na promocji. Ta kosztuje pięćdziesiąt złotych. Ja Wam bardzo polecam te patelnie z Pepco, są naprawdę super. Świetnie się spisują, nie przywierają. A ta jest przeceniona na trzydzieści pięć. Takie pojemniczki za sześć złotych. To są w ogóle, wygląda jak popielniczka. Nawet nie wiem, czy to nie są przypadkiem. Chyba to są popielniczki, słuchajcie, tak. To są popielniczki. I te pudełeczka przecenione są na sześć złotych. One są takie fajne, one takie połyskujące, ale mięciutkie. Takie na biżuterię szkatułki. Foremki do lodów dwanaście złotych. Tutaj też mamy taki pojemnik, taką szkatułkę za teraz już osiem złotych, przeceniona z dwudziestu. One mi się bardzo podobały, te bąbelkowe właśnie pojemniczki. No i tutaj mamy jeszcze na końcu butelki przecenione na dwanaście złotych. Dosyć dużo z tych promocji, zaraz przejdziemy na ciuszki. I jeszcze tutaj Wam tą wyciskarkę pokażę, bo ona jest duża, ma bardzo duży pojemnik, kosztuje siedem złotych. Ok, to wracamy teraz na ciuszki. Tutaj mamy kurteczki przecenione. Pamiętacie te kurtki? Były na moich poprzednich przeglądach. Obecnie przecenione są o pięćdziesiąt procent i teraz kosztuje trzydzieści pięć złotych. Też jest przeceniona ta w kolorze niebieskim. I ona teraz kosztuje pięć dyszek. Ostatnio Wam pokazywałam właśnie te, te sukieneczki jeansowe. A teraz się okazuje, słuchajcie, że są przecenione, więc już wyprzedaż pełną parą ruszyła, kosztują trzydzieści złotych. U mnie jest bardzo duży wybór rozmiarów. Ok, to teraz się odwrócimy. Ta nie jest przeceniona, nie wiem, kto ją tutaj po coś powiesił. Zaraz ją przewiesimy, żebym Wam mogła pokazać. Jeszcze tak z ciekawości, no trzydzieści złotych kosztuje, skoro tu wisi, to Wam pokażę, ale ktoś ją tu powiesił yy, po prostu przypadkiem. Te różowe bluzki przecenione są na dwadzieścia złotych i zobaczcie, u mnie jest dalej bardzo duży wybór yy, rozmiarów. Tak się prezentuje z tyłu.
Czerwona, taka z takim półgolfikiem, dopasowana. Fajny materiał, słuchajcie, który mojego zdaniem nie trzeba go prasować. I ona teraz kosztuje siedemnaście złotych. Ok, tu mamy z tyłu jeszcze jakieś białe. Już sprawdzam. Takie z, z kopciuszkiem? Nie, Alicja w Krainie Czarów, dobra. Sorry dziewczyny, ja się w ogóle nie znam na tych bajkach. siedemnaście złotych. Mam dziecko, ale powiem wam szczerze, że mnie te bajki jakoś tak nie, nie oglądam tego z, z takim, wiecie, z uwagą, jak lecą w domu. Te w kwiatuszki, długi rękaw, ona też jest przeceniona i kosztuje teraz dwadzieścia złotych. No jeszcze mamy tutaj taką w paski, którą też wam muszę pokazać, ale to jest bardziej taka tuniczka, piętnaście złotych. Przeceny są różne, one są o pięćdziesiąt procent, trzydzieści procent, siedemdziesiąt procent, różnie, ale ogólnie jest teraz bardzo dużo. Wyprzedaje się ta letnia kolekcja już, bo będzie się zmieniała na stricte zimową. Mamy spodnie też na przecenie. Akurat spodnie ogólnie jest dużo przecenionych. Za trzydzieści złotych. No i tu mamy jeszcze dżinsy, ja wam tak pokażę, trzydzieści złotych takie. Są też takie w ciemniejszym kolorze i one są w cenie dwudziestu pięciu złotych. Z mojej strony to wszystko, ja się już z wami, dziewczyny, żegnam. Do zobaczenia w następnych premierach.